Don't worry about a thing.
Siemaneczko moi drodzy i witam was ponownie w kolejnym odcineczku Minecraft Captive. No i dzisiaj będziemy dalej tworzyć te nasze zadania. Ogólnie niedużo ich już zostało, chyba zbliżamy się coraz ku końcowi, tylko że właśnie powiedzmy teraz jednym z największych problemów, jakie mam, jest zdobycie złota. Nie wiem tak naprawdę, jak tutaj go więcej zdobyć, bym musiał naprawdę ekstremalnie dużo kopać, a to tak zajmuje dużo czasu, a wiecie, ja te odcinki nagrywam praktycznie jeden po drugim, bądź kilka na dzień, tak? I nie mam za bardzo dużo czasu, żeby cokolwiek tutaj nagrać. Czekajcie. Z jednych zadań jest, żeby zrobienie potki, prawda? I do tego będzie mi potrzebne mianowicie jedna rzecz. Na początku pokażę wam coś fajnego, bo też dopiero ogarnąłem, że tak można to zrobić. Tylko żebym ja tutaj miał trochę tego drzewa, które mi tutaj uciekło. Oh my god. O, dobra. Będzie skrzynka, bo mi do tego skrzynka jedna będzie potrzebna. Da się nawet skraftować. Tam na dole potwory mi ciągle się respią, co jest w ogóle fajnie. Obsydian mi nie będzie potrzebny. Dobra, tutaj na razie to mamy. Na dole jeszcze też tam wszystko praktycznie po staremu, bo to wiecie, ja robię to w jednym dniu. Także nic tutaj nie ma. No ale co ja będę robił? Mam czas, to nagrywam. Zobaczcie, teraz jest coś takiego. Tak mi się wydaje, że wydajcie. Tutaj mamy skrzynkę, tutaj jeszcze mam pół bloka. Tu jak postawimy skrzynkę, tada, ona się scali i tutaj zobaczcie, co mamy. Mam tą rzecz, którą potrzebowałem. Lol. Mamy ten zbroję dla konia. I mamy to oto, co tutaj widzicie, lol. W każdym bądź razie mamy to, co chcieliśmy. To na razie to tak w sumie nie zostawię. Czekajcie, jeszcze zobaczymy po tamtej stronie, czy mogę też to wziąć. Tylko muszę sfarmić trzcinę, bo znowu będę kampił. I a propos tego, zobaczcie, ile tutaj itów już tutaj się zbiera. Lol. Działa, mob grinder działa jak najbardziej. Czekaj, tutaj, tu też gdzieś była skrzynka, ale do niej to tak daleko, że tam raczej tego nie dosięgnę. Dobra, teraz będzie mi potrzebny soul sand, którego będę teraz szukał po 1000 skrzynkach. Nice. I jedno moje pytanie, działa soul sand na mączkę, czy nie działa? Lol, fajne. <laughs> What the fuck?
Czekaj, działa to czy nie działa? Bo nie wiem. Nie pamiętam. Nie. Jednak nie. Jednak nie działa. Potrzebna mi jedna. Chociaż jedna, ale to będzie trochę teraz rosło. I kolejną rzeczą, jaką będę musiał zrobić, jest to, że będą mi potrzebne skrzynki, a do tego będą mi potrzebne drzewo. Ja nie mogę. Wszystkie creeper mi tutaj a nie, czekaj, jedno tutaj jest. Nice. Creeper mi wysadził. To wkładamy te całe syfy, to, to, to. Gwiazda netherowa, czekajcie, ją włożę do tych rzadszych itemów, żebym już teraz na początku wiedział. To, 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 to. Dobra, marchewki mogę w sumie też tu włożyć, nie będę ich jadł. Wiaderko mi potrzebne będzie może. I to miało iść do rzadszych itów. Dobra, czym my się teraz zajmiemy? Doradźcie mi szybko i tak tego... <laughs> To tak to przeczytam dopiero wieki później. Czekajcie, żelazo, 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 żelazo. Gdzie jesteś, proszę? Serio? Chyba tutaj wkładałem. Auć. To mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne. Trochę miejsca zajmuje, to może potem zniknie. Tu jest żelazo. Jakieś... To mi niepotrzebne, też miejsce zajmuje. To tutaj włożymy. W sumie ta zniszczona zbroja też mi nie będzie potrzebna. Niech to sobie ucieka. Tralalala, pochodnie tutaj są, to one się jak najbardziej przydadzą. Dobra, świni trochę jest. W sumie mogę je rozdwoić teraz tymi marchewkami. A jest, dobra, mam to, co chciałem. Teraz tak. Nie wiem dlaczego, ale ciągle ginie mi właśnie siekierka. I ten. Nie mogę rąbać drzewa, bo będę musiał zrobić tutaj trochę skrzynek. Drzewo mi będzie potrzebne. Ogólnie na te drzewo to muszę zrobić jeszcze farmę. Bo wiecie, zostało mi niewiele odcineczków od tej pory, bo niewiele zadań jest do zrobienia, ale zanim na przykład dam tą wam mapę do zgrania, chciałbym tutaj jeszcze ogarnąć kilka farm, żebyście może, nie wiem, bo coś mi się wydaje, chociaż nie jestem pewien, że jak to się skończy, to potem odblokuje nam się cały świat. To tutaj można grać sobie survivala i wszystko sobie od nowa zbierać, także by było gites. Ej, a tak a propos, ja miałem owcę, co nie? Gdzie ona jest? Lol. Też się trudziłem z craftowaniem tego mieczyka. Mam na nim fire aspect, co jest super. Wszystko płonie, jak się walnie, pacnie. O, super, przed chwilą stąd wyszedłem.
Chciałem po prostu... Czarownicę znowu słyszę, o Boże. Mam nadzieję, że ona nie wypadła. Ale ją to mogę z łuku pojechać. Tylko muszę... A nie! Wyskoczyła! Wyskoczyła. Ty jeszcze jedna. Właśnie jak one zlatują, to czasami chyba... Patrz, tamta padła na hita, a ta musi na dwa. O, potkę wrzuciła. Czy mi się wydaje? Czy pustą butelkę? Czy ona miała po prostu... Ach. Jest owca. A druga? Nie ma. Tam muszę lejki jeszcze zrobić, ale nie ma właśnie tego drzewa. Jo! Aha, chcesz jeden na jeden, to chodź. Nice. Teraz i ty będą się zbierać praktycznie same od siebie. <clears throat> Na tej mapie w ogóle respienie się mobów jest niesamowicie duże. Zresztą już to widzieliście tyle razy. Także ja tutaj nie nadążam czasami ich zabijać. Dobra, czekajcie, ja miałem zrobić sobie skrzyneczki. Chociaż, Boże, tak mało ich wyjdzie. Tylko dwie na razie, dobra, trudno. Trudno. Zawsze coś. Zawsze coś, dobra. Co my teraz zobaczymy? Muszę zrobić potkę. Czekaj, to urosło już? Czy jeszcze nie? Chyba jeszcze nie. Przejdźmy się tutaj trochę niżej. Dobra, niech te potwory się zabijają. Tutaj pewnie ich będzie więcej. A, chwila, chwila, chwila. Dobra, skoro już tu jestem, to tak, bo to już też mnie irytuje. Dorobienie tych drabin. Już to robię od kilkunastu dni, że tak powiem. Kilkunastu odcinków. Okej, to też musimy wszystko przenieść. Tylko muszę zdobyć żelazo. Oh my god, serio? Dawaj perłę. Jest perła. Jest perła, nice. Jest perła. Czekajcie, ile już mam pereł, bo mi ogólnie 5 chyba potrzebne. Ja no, jak te moby, wszędzie, wszędzie ich pełno. Nie dadzą w ogóle mi spokoju. Te pięterko sobie zostawię. Zobaczcie, ile tutaj mam miejsca, tylko nie wiem, jak je zagospodarować. Co mnie bije znowu?
Właśnie, pochodnie muszę porobić. To jest zombie czy czarownica? Dobra, nieważne. W każdym bądź razie muszę zejść na dół. Tylko po co? Po co ja tutaj szedłem? No na pewno nie bić się ze szkieletem. Czekać. A, jest złoto, dobra. OP jabłko będzie mi potrzebne. Serio? Ja mam power. Teraz o to się ugryź. Po to miałem jeszcze iść i nie wiem, po coś jeszcze. Wow. Pochodnie, pochodnie, pochodnie. Mało. Mało, ale jest. Żeby to się nie respiło. Tu jest strasznie ciemno, muszę wam powiedzieć. Dobra, teraz strzały mogę ogólnie marnować. <gasps> Jest Edek. Tylko jest problem. Nie mogę go uderzać tym mieczem. I kurczę, tutaj też muszę uważać. O, lol. Czekajcie. Dobra. Aby tylko perły dał, to będę happy. Super, nie dał perły. To trudno, dalej będziemy szukać. A w międzyczasie jeszcze sobie tu pofarmię trochę itów. Lol, ten miecz jest nawet spoko. Czekaj, muszę zobaczyć, czy gdzieś jeszcze się jakieś złoto nie zrespiło itp. Bardzo mi to jest potrzebne. Ja nie wiem, raz zadaje taki właśnie fajny cios, taki długi łuk robi. Nie wiem, o co w tym chodzi. A czasami to tak jakby w ogóle nie biło. Nie umiem po prostu bić na 1.9. Ogólnie te PvP to też mi nie wychodzi. Wiecie co, gdyby ode mnie zależało, to bym całkiem deaktywował czasami te PvP. Gdzie jest lapis, są i diaksy. Kto tak raz powiedział? Kurczę. Dobrze, mam ten węgiel. Chcę, żebyście też coś widzieli.
Dobra, tak krok po kroku coś się znajdzie zawsze, zawsze się coś odblokuje. Tylko szukam jeszcze miejsca, w którym było... Mogę to też tym zabić? Czekaj. A to już się odblokowało, co nie? No. To zniszczę, bo to będzie wkurzało. Ile mi potrzebne jest? 1, 2, 3, 4, 5. <gasps> Nie! Gdzie? Prawie mnie do lawy wrzucił. Cała banda na mnie idzie, czy jak? What the fuck? Serio? Jak to możliwe? Patrzcie, teraz te... Ej, to jest nienormalne. Idę stąd. Ty nagle te kamienie pękają i one się respią. Serio? Ej, to jest nienormalne. <gasps> To jest nienormalne! What the fuck? O Boże. Pomocy? O Boże, co to było? Muszę się wygenerować. Gdzie on jest? To było dziwne. O, jest złoto. Gdzie on stoi? Okej, ale... Te główienka jeszcze tutaj latają. Tylko czy to normalne, że one się tak mogą respić? Ty, co to jest? Serio? Dziwne to jest. Patrzcie! To jest nienormalne, jak dla mnie. Ile ich tutaj jest? OP dosłownie. Pierwszy raz to widzę, że w Minecrafcie coś takiego jest. Czekaj, gdzieś tu złoto widziałem. Jeszcze creeper tu jest, poczekaj, nawet dwa. Strzał trochę ubywa. Gdzie było to złoto? Aha, jest.
Ile tego złota jest? 4 tylko. I to jeszcze paskudy tam są. Z chęcią to ja bym to wszystko przekopał. Lol, jaki fajny zombie. Fajnie wygląda. Ale masz! Nie potrzeba... O, tam coś jeszcze jest. Nie dziwno, że tutaj się respi. Bo tutaj ciemno jak nie wiem. Już nie będę mówił gdzie, sami wiecie. Możecie napisać w komentarzu. Pewnie wiecie, co mam na myśli. O lol. Dosłownie znajduję jak X-ray, nie? <gasps> Jest złoto. Lol. Mówię, to całe przekopać to będę miał... O, jeszcze tam jest, kurczę. Szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. Wszystkiego nie mogę wykopać, muszę jeszcze coś odblokować. Muszę kopać, muszę szukać, bo inaczej będzie kiepsko ze mną. A jeszcze muszę zrobić właśnie to jabłko. Muszę etki jeszcze ogarnąć. Tylko nie wiem, jak ja to zrobię. Mam nadzieję, że jako tako wam się podoba ta seryjka do tej pory. No, ale niedługo zbliżamy się ku końcowi, to już wiecie. O, serio? Są wszędzie takie zakamarki, z których one mogą wyjść, nie? I kurczę, to jest tak bez sensu. Czekaj, tutaj zatkam, bo w razie mnie ten robal popchnie. Bo ich tutaj jest pełno. Czemu one jeszcze się respią, jak tutaj nie mają skąd, nie mają tego... Słychać ich tu jeszcze. Za wszelką cenę może chcą do lawy zepchać, czy nie wiem, o co chodzi. Dobra, tutaj jest tak. Tutaj będzie za bardzo ciemno. Zawsze zobaczymy, co tutaj jest. Tutaj jeszcze nigdy nie kopałem pod tym. No dobra, możemy zatkać, żebyśmy nie weszli. A tutaj? Pod tą lawą?
Też nic nie ma. Czy tu dalej kopać nie mogę? Tutaj mogę wziąć sobie te kratki. Chociaż czekaj, one się mi do niczego ogólnie nie przydadzą. To mogę wyrzucić. To mogę wyrzucić. Dobra, wolę lapis mieć. Węgiel też jak najbardziej. No, trochę farmiący odcinek, że tak powiem. Ale to też miało swój cel, bo po prostu nie chcę tylko robić jednej rzeczy. Jak widzicie, robię tu kilka naraz i to jest praktycznie potrzebne, także jak wy będziecie grać tą mapkę, to na pewno też musicie to wszystko robić. Czekaj, bo on tutaj już idzie jakoś taki szybki. Kurczę, jak mam teraz ten łuk, to szybciej po prostu mi się level nabija. Czekaj, gdzieś tu było wejście. Okidoki. Jest tu... Serio? Bo... LOL! Czy one powariowały? Serio? Jeszcze któryś? Spadnie mi na głowę? Nie wierzę. Czekaj, gdzieś tu żelazo było przez to wszystko. Powiedzmy, że za... Już myślałem, że złoto albo coś w tym stylu, ale nie. Niestety nie. Zobaczymy, czy coś tam dalej jest. Aha. Jest i to bardzo dużo przydatnych gratów. Dobra, ale te skopiemy może innym razem. Idę teraz zobaczyć, czy mi ta brodawka urosła, bo chcę jeszcze jedno zadanie zrobić. Tralalala, 40 aż... 40 aż tego. Czekaj, no super. 40 żelaza i całe EQ syfów.
Tam też jest żelazo. Dobra, to skopiemy później. Przekopię to, nie wiem, jakoś może znajdę czas, przekopię to całość. Ogarnę tutaj. Bądź nie ogarnę. Najpierw przekopię, a potem będziemy coś budować. Czekaj, już chyba brodawka urosła, co nie? Czekaj, enderperła. Czasem ich tutaj nie miałem, tych enderperełek? 3, dopiero 3. 4, jeszcze jednej brak. 16 złota, to już super. To mi się podoba. Zdecydowanie następną czynnością, jaką jest, to zrobienie farmy drzew. Strzały jak najbardziej się przydadzą. Patrzcie, ile tego jest. Ej, ja mogę przecież łóżko sobie zrobić, prawda? Przecież to jest... Tak się to robiło chyba właśnie. Wool. Ale nie mam drzewa. Nie posadziłem też Ojejku. Ile tych owiec w ogóle mam? Jedną, nie? Jejku, jejku, jejku! Czekajcie! Poszukajmy nadal tych syfów. O! Nie no, to nie to miało być. Drzewo miało być. I sadzonki. Moby spadają jak szalone. Jeden no tu, a gdzie drugie posadzimy? Nie, może tutaj? Powinno wyrosnąć. A jak nie wyrośnie, to mam pecha. Tu jeszcze żelazo mam, to super. Dobra, bierzmy teraz się za robotę, bo miałem przecież to skopać. He, czemu to nie rośnie? O rany. A myślałem, że w tym odcineczku jeszcze zrobimy potkę chociaż. Serio? Brakuje jeszcze mi etka jednego. To nie wiem, to jest jakby nieodblokowane jeszcze. Muszę chyba najpierw do endu iść, wiecie? Czy jak to mam rozumieć? Bo zlokalizowałem go przecież, prawda? Czemu w ogóle to są na żółto? Kto mi to wytłumaczy? A reszta tak na szaro. Czemu to? To jakieś ważniejsze? Czy o co w tym chodzi? Jedno z trudniejszych może? Zadań? Czy jak to miało być? Dobra, ja tutaj na razie kończę.
Nieco zrobiliśmy, powiedzmy mały update. Wiecie co, ja będę to robił bardzo powoli. Chcę, żebyście też więcej widzieli. Na przykład wolę robić takie odcinki czasami, chociaż nie zawsze takie będą, niż na przykład mielibyście co chwilę tam ucinanie. Nie wiem, jak dla mnie na razie jest tak okej. Co wy na to, żebym też nagrywał więcej rzeczy, jak robię, chociaż to będzie dłużej trwało. Czy też mam bardziej ucinać, nie wiem. Bo wy to ogólnie dużo rzeczy też znacie, prawda? Dobra, nie chcę tutaj przedłużać sobie, bo odcineczek jest już dosyć długi, a w ostatnich, powiedzmy, ostatnie te odcinki były czasami też bardzo długie, no i tak sobie pomyślałem, że pewnie dla niektórych to te odcinki były bardzo długie i nie sądzę, że wy oglądacie je wszystkie, powiedzmy, do całości, chociaż do tego też nie zmuszam, bo ja też na przykład, szczerze mówiąc, nie obejrzę, no w sumie nie, niektóre odcinki obejrzę, ale nie wszystkie, ale że tak powiedzmy na 80% oglądam odcinki. Jak mi się jakieś spodoba, czy tam jakiś youtuber, który mi odpowiada, jakieś coś interesujące rzeczy ma, to zawsze to obejrzę. No, powiedzmy tak średnio najeża do 80% obejrzę cały odcinek. Nie wiem jak wy. Tutaj mam znowu piękną panią. Dobra, niech ona sobie spada. Jeszcze muszę zrobić coś na etki, żeby etki się respiły. Dobra, ja tutaj kończę. Widzicie, ity mi się zbierają. Jest super. Wszystko do przodu. Tralala. Czekamy tylko właśnie na to, jak to urośnie i to zrobimy już w następnym odcinku, bo zrobimy wtedy może dwie rzeczy naraz. Właśnie, a propos dwóch rzeczy naraz. Będą dwie sztabki. Nie, jedna, czekajcie. Tutaj jeszcze też coś miałem. 7. Dobra, jeszcze tylko jedno. Jeszcze tylko jedno. Tylko te jabłko ogólnie bym zjadł, jakbym poszedł do endu, bo tam jest smok. Może by mi to jakoś pomogło. Dobra, w każdym bądź razie brakuje mi jeszcze trochę złota. I w tym momencie idę kopać. Czekajcie, tutaj jeszcze to przerzucę. To każdy, powiedzmy, grosik jest ważny. Ale nie sądzę, że mam więcej, bo w tym momencie pójdę tak. Muszę ogarnąć drzewa, ale póki co idę najpierw kopać. Drzewa to możemy ogarnąć razem. Podekorujemy sobie trochę może coś. Bo mówię, zanim tutaj chciałbym tą mapę oddać, powiedzmy, do downloadu, tak? Do pobrania. Jakby kto nie wiedział, co to jest download, download, down, down, down. To bym tutaj jeszcze coś pobudował. A ten nadal tam. Tutaj jeszcze mobów będzie bardzo dużo.
To jest jaskinia, dlatego. Ale tam jeszcze żelaza jest. Ja cię kręcę. Dobra. W każdym bądź razie mam dużo do kopania. Chciałbym w końcu tam do końca się dokopać, o ile się da. Tylko nie wiem, co potem zrobię z tym pomieszczeniem. Ono jest takie wielkie. No ale dobra. O, siema, nie atakowałeś mnie? Znaczy, nie mogę go zaatakować. Dziwne to jest. Dziwne to jest. Dobra, ludziska. Idę kopać. Muszę pozbyć się mobów. Dobra, on bynajmniej pomógł mi już. Nieco. Tu jest tyle jeszcze itów do zebrania. Tylko zanim ja je zbiorę, to minie spory kawał czasu. Dobra. Nie przedłużam. Cześć! Hejo.